Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym tak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tu nie sam te emocje, które powodują zjazd. Pełny bak, zero stresu vibe. Dużo za to dam, domykam drzwi, daję volume up. Zaczynamy baltonowy beat, ale stary ja, ze mną stary skład. Budzi mnie do życia ryk, przez to ktoś nie może spać, ej. Prowadzę życie jak mą wymarzoną furę. Pamiętam dobrze czasy, jak zbierałem na chatruję. Dziś tryb samochodowy, nie dodzwonisz się na numer. To mania czterech kółek, nie czujesz, to nie zrozumiesz nigdy więcej. Proszę nigdy więcej, nie stawiaj na drodze tych skazanych na dezercję.
Cześć, nazywam się Dawid. Przyjechałem dzisiaj na lotnisko w Ornecie moim E trzydzieści sześć gruzem z dwa osiem silnikiem. Zajawka się wzięła ogólnie od kolegi, dobrego ziomka, który, który mnie tym zaraził. Zaczynałem w mniejszym, mniejszym pojemności, dwulitrowym motorem, ale przeszedłem się na coś większego, żeby łatwiej szło, sprawniej. No i, i tak już dwa lata, dwa lata śmigam, jeżdżę. Tutaj mamy bardzo dobry, dobre warunki na, na, na lotnisku w Ornecie. Polecam wszystkim. Myślę, że jakbym, jeśli bym miał wymienić tego e, gruzika, to celowałbym już coś, coś, coś wyższej półki, jakieś E dziewięćdziesiąt, no ale to już większe koszta, z jakimś, jakąś V osiem pod maską, nie? Coś, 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 coś bogatszego.
Proszę tylko o miejsce, bo potrzebna mi przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi.
Potrzebna mi, nie pomieszczę więcej. Zmieniam bieg historii, gdy na życiowym zakręcie parę spraw, które za kilka sekund odbiję lusterkiem. Parę spraw, które z tych ograniczeń stały się napędem. Znów wyjeżdżam, ale wracam, więc to nie tak, że uciekłem. Wszystkie stare zażalenia trzymam na desce rozdzielczej. Jak teorii bez względu na nawierzchnię, kiedy zarzuca nas bok, nadal czuję się bezpiecznie. Nie dzwoń, bo nie
Krok jest następny żaden, na pewno nie zawody. Jeżdżę, mam w ogóle dwadzieścia dziewięć lat, jeżdżę od, żeby was nie skłamać, około ośmiu Nawet szybciej, jeszcze przed osiemnastką już podkradałem samochód i gdzieś tam swoje pierwsze próby robiłem. Co to za mną stoi? To jest B M W E czterdzieści sześć trzylitrowe. Jest to mój teraz złożony świeżo na zimę samochód. Czy on wytrwa dalej do, do, jakby do sezonu ciepłego, nie wiem, bo mam też w garażu mocniejsze auta, turbodoładowany wóz z kompresorem, jakieś inne zabawki. Sporo tego jest u mnie. W tym momencie mamy czterystukonne B M W, takie samo, tylko białe z turbo, dwa i osiem litra, czterysta koni. Mamy też E trzydzieści, która tutaj dzisiaj była V osiem z kompresorem, który zajechałem, więc jest tam trzysta koni, a nie pod pięćset. I teraz jeszcze budujemy B M K jeden z V osiem z Mustanga wolnosącą pod czterysta pięćdziesiąt koni. Co ja bym polecił, od czego ja zaczynałem? Od najtańszego B M W z najmniejszą pojemnością, czyli to było jeden sześć, później jeden osiem, później jakieś większe pojemności i było to koniecznie B M W w kompakcie trzydzieści sześć. Najlżejsze, najtańsze, najłatwiej jest to okiełznać na początku.
Nowy plan, beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń, moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce.
Spotykamy się co, co, co teraz dwa tygodnie, jeździmy, bawimy się, uczymy się. E, tak, są profesjonalni kierowcy, którzy jeżdżą na jednym torze, są tu drugi tor jest przygotowany, którzy się po prostu uczą jeździć. Załóg mamy około pięćdziesięciu samochodów i tyle jest miejsc praktycznie, którzy osoby się zapisują przez stronę Drift Show Warmia i Mazury. Tak, również zapraszamy wszystkie osoby, które chcą skorzystać tutaj z toru, przyjść, popatrzeć. Pani burmistrz z przyjemnością z nami współpracuje, wspomaga nas tutaj jak może.
Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce. Gdzie nie oceniają nas, wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce. Gdzie nie oceniają nas, wchodzę w to wa-bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń.